Dzień dobry, moi drodzy! Dzisiaj mamy wolne, także wybieramy się na poszukiwania rzeczy na wesele, bo już za 2 tygodnie jedziemy na wesele naszych przyjaciół do Polski, także bardzo się z tego cieszymy, nie możemy się już doczekać. Ja już mam w co się ubrać, Przemek dzisiaj wybiera się na poszukiwania na pewno koszuli i spodni, prawdopodobnie też marynarki i butów, ale to się okaże na miejscu, bo nie wiem, co on sobie tam zaplanował. Też pewnie zrobimy sobie mały przegląd sklepów jesiennych, TK Maxa, Primarka, może coś jeszcze się pojawi. I idziemy kupić coś, na co czekaliśmy cały rok i nie możemy tego ominąć, bo jesteśmy wielkimi fanami tej rzeczy. Także możecie pisać w komentarzu, jeśli się domyślacie, co to może być, albo po prostu piszcie, co podejrzewacie. No, a my zabieramy Was ze sobą i lecimy. Wychodzę właśnie z domu, także pokażę Wam przy okazji, patrzcie, jaką mamy piękną wycieraczkę. Niech Was to nie zmyli, to nie jest wycieraczka <laughs> położona teraz, przed świętami, tylko to jest wycieraczka z tamtego roku. Ale no co, kupiliśmy wycieraczkę, to co, będziemy sezonową mieć? No nie, nie bardzo. Ale wiecie, nasi sąsiedzi mają cały rok na zewnątrz, także my w środku <laughs> chyba możemy tym bardziej. Ja nagrywałam, a mąż poszedł po prowiant na drogę. <laughs> Nie, powiem wam, że ślimaczki są dobre z serem, ale to jest nowość.
No to jest naprawdę dobre, no.
Bardzo dobra.
Malinowe, jakiś dżem chyba, czy coś takiego to jest, ale bardzo dobre.
No, coś takiego. Przemek nie lubi zbytnio malin, bo zawsze narzeka, że mu wchodzą w zęby i zawsze jak coś chce z malinami kupić, to nie, nie wiesz. A ostatnio przyniósł sam i naprawdę jest smaczne. No i co mamy jeszcze? No pokaż. No nasze uzależnienie tego roku, a bardziej moje. To jest Fanta, którą my zawsze pijemy w pracy. Bierzemy sobie puszkę na pół i powiem wam, że się zdziwiłam, bo tutaj jest mniej cukru.
Mhm.
Pokazuję, nie wyostrza. O, wyostrza. No, także fajnie. Myśleliśmy, że pijemy dużo kalorii, a jednak pijemy mało. Na nasze szczęście. <laughs> Czy myślicie, że ja to powinnam oznaczyć jako współpracę? Reklama? Coś w tym stylu? Nie.
Nie, to nie jest reklama.
Ale Fanta, możecie mi kiedyś dać współpracę. A ty jaką chciałeś współpracę? Przed chwilą mówiłeś?
Ja to to samo mówiłem, że cola, nie? Ale to tam cola, Fanta, Sprite, wszystko to to samo.
Nieprawda. Ja widzę u wszystkich influencerów reklamę Coca-Coli, a nigdzie nie ma innych napojów.
No ale to jest ta sama firma jakby, no, także...
Oj tam, Fanta lepsza. Piszcie w komentarzu, Fanta czy Cola, czy Sprite.
Nie, jak coś to jestem Team Pepsi, a nie Team Cola, ale mi chodziło o to, że tam Cola, Fanta i Sprite to jest jedna firma i Pepsi, Mirinda i 7 Up to druga. I ja jestem bardziej za tą drugą, ale tylko pod względem Pepsi, bo reszta to raczej chyba lepiej mi smakuje tutaj. Nie Mirinda właśnie, tylko Fanta i Sprite.
Wiecie, jak to się nazywa? Dziecko TikToka.
Dziecko TikToka.
<laughs> No te ciekawostki.
Ja to wiedziałem już wcześniej.
Dobra, musicali było, czy jak to tam?
Przecież to na logikę po butelkach można się zorientować. Przecież te butelki Fanty, Coli i Sprite'a są takie same i tak samo te drugie. Tak samo wyglądają.
Dobra, widzicie? Z nami się uczycie nowych rzeczy. Macie ciekawostkę od Przemka.
Znaczy teraz to już może jakoś inaczej, ale kiedyś na pewno były takie same.
Weszliśmy tylko do Primarka i patrzcie, ile ubranek. Kocobluzy tak zwane. Ostatnio jak byliśmy, to był właśnie tylko ten z Króla Lwa i ten, ale mi się ta myszka Miki nie podobała, bo jakaś taka inna. Ja wolę tą podstawową wersję. A teraz jest też Baby Yoda. <laughs> Jakieś kawy. Ej, ja polubiłam kawę, może sobie wezmę. No takie zimowo-jesienne wieczorki. Tutaj jakieś <laughs> kaczki. Aż mi się z Amsterdamem skojarzyło. Bo tam są te... Chociaż w sumie w kilku chyba miastach holenderskich są te sklepy. Ale w Amsterdamie jest najwięcej.
A jakie sklepy?
Kaczkowe.
No.
O, tam jest najwięcej, tam jest...
Tam jest taki ogromny jeden.
Tak. Taki też był chyba ostatnio. I tutaj mamy zwykły panterkę. I tutaj pani zakryła, <laughs> przed chwilą widzieliśmy, ze Stitchem. A i ten jeszcze piękny. Mega fajny. Ale ja chyba jestem za tym. Powiem wam, że zastanowię się nad tym bardzo. Fajne takie, nie?
Baby Yoda, najładniejszy.
Nie, kawusia.
Nie, nie, nie,
Przecież ty jesteś fanem kawusi.
Ja wiem, ale musiałbym wypić teraz komuś, tak coś czuję.
Ty, to ja ci kupię Baby Yoda i będzie...
Nie chcę tego, co ty, mi jest gorąco w domu.
Wyobraź sobie, otwierasz prezent na święta, a to...
Nie używałbym tego tak.
Wiem, Przemek to może chodzić rozebrany, jemu jest zawsze gorąco, a ja muszę być ubrana na maksa. No patrzcie, czy to nie wygląda pięknie? <laughs> Pasuje ci.
Nie?
Przyszliśmy już na dział męski i tutaj również są kocobluzy. Jakieś jajko, bekon, ogórki, Simpson. Tutaj nawet są jakieś bakłażany, więc powiem wam, że naprawdę robi się tego coraz więcej i fajnie, że są różne wzory, kolory. Bo pamiętam, że jak to wyszło, to miało to dosłownie kilka osób, na które trafiłam gdzieś na TikToku i Instagramie i każdy pytał, gdzie takie coś kupić, bo to jest na pewno fajne, w tym jest ciepło, więc takie idealne dla zmarzluchów. Ja nie mogę. Wszystko fajnie, ale nie do tego ubrania.
No nie no.
Nie no, jak śmiesznie, no pantofle jak pantofle.
Nie, nie lubię pantofli. <laughs>
No ale nie masz wyjścia, przydadzą ci się jeszcze na pewno. Wiesz.
No biorę, no wchodzę jakoś, więc.
A co za mało?
Nie no, jest dobrze.
A może troszkę większe, czy nie?
Tylko...
Bo tak nie wyglądasz, jakby były dobre.
Nie no, są dobre, one są wygodne, no jak pantofle, nie? Ale chodzi o to, że dziwnie ktoś te sznurówki tutaj jakby wziął. Bo ta jedna sznurówka jest tutaj, a druga nie wychodzi tu, tylko o tu, z tej dziurki.
Roztańczysz, będzie dobrze.
To jest dziwne.
Nie wiem, nie znam się na pantoflach.
<laughs> No ja chyba też.
Oj, tamto. My tak rzadko chodzimy na wesela i tak rzadko chodzisz w pantoflach, <laughs> że możesz brać.
Biorę.
Przemek ma do was pytania.
Jak ktoś wie, czy to tak ma być, że z tymi sznurówkami, to napiszcie, bo to wychodzimy na głupków. <laughs>
Ja się nie znam, nigdy nie miałam pantofli i nie planuję.
Ja miałem, ale wiązałem sobie te sznurówki normalnie.
To teraz zawiążesz inaczej, zawsze coś innego.
<laughs>
Ponarzekał, ponarzekał, ale stwierdził, że najwygodniejsze, jakie miał na sobie.
Wydają się być wygodne, no zobaczymy na weselu.
No, alkoholu nie pijemy tym razem, więc powiedziałabym, <laughs> że się znieczulisz, ale tym razem jednak nie.
Więc mogą nie być wygodne.
<laughs> Ej, to wyglądasz jak w takich tych piżamach, co są takie, to co ja dzisiaj patrzyłam, tą różową, wiesz jakie?
No to jest za szerokie na pewno.
To satynowe.
<laughs>
Nie no, ale w sensie koszula jest git, mi się wydaje, tylko...
Znaczy niby spoko, ale jeszcze tą drugą niebieską przymierzę, bo niebieska będzie lepsza.
To znaczy spodnie mi się wydaje, że są za długie i trochę za szerokie.
Nie, na długość to mogą być, bo one tu jeszcze są nisko dosyć, ale nałożę pasek, to będzie wyżej, ale za szerokie są.
No, no naprawdę, jak ta piżama <laughs> satynowa. Nie, załóż niebieską. Kiedyś miałaś taką to fajną błękitną, to ja cię lubię w błękitnej, to <laughs> możesz przymierzyć.
A jeszcze mam długie spodnie, nie wiem, one mogą być mniejsze chyba.
No to czekam.
Spróbuję.
<laughs> No i ta jest fajniejsza. <laughs> Znaczy dla mnie.
No mi się bardziej podoba, tylko taka... Nie wiem, no tylko nie wiem, czy nie jest za szeroka.
Ta ci się bardziej podoba?
Tutaj.
Kurczę, nie wiem. A tamta była taka sama?
Nie wiem właśnie. Może żeby nie było tak widać, bo tutaj widać, że jest szeroka.
No po czarnych mniej widać.
Ewentualnie no tutaj jest tak dużo jej.
No to ewentualnie pójdziemy po mniejszą, ale taka... No nie wiem, w czarnym tak smutno. Nawet spodnie, nie no, trochę są za duże mi się wydaje, ale...
Nie wiem, ja ledwo co się dopiąłem w tych spodniach.
Naprawdę?
No. One muszą już takie być.
<laughs> Ewentualnie z jakąś agrafką na dole trochę ten podniesiesz.
Może są właśnie troszeczkę za długie, ale...
No.
W ogóle wiecie, co jest najlepsze, bo tego nie mówiliśmy. My przyjeżdżamy w czwartek wieczorem, a w sobotę jest wesele, nie? Także w naszym stylu tak trochę ryzykownie. Ale no nie chcieliśmy brać więcej urlopu, bo mieliśmy w maju 3 tygodnie, więc... A potem kiedy? W grudniu. Nie mogę się już doczekać świąt.
Okej. Dobra, mierzę trzecią koszulę.
No. Dobra. Dobra, to jest trzecia koszula i też jest fajna, bo to
Tutaj bardziej lepiej leży jakby na mnie.
jest jakaś slim jak?
Trochę tu mi bardzo <laughs> ten obciśnięta jest, ale...
Mówię, każdy wujek tak <laughs> będzie miał na weselu, a Przemek, ja nie jestem wujek.
No, tylko niebieską taką trzeba znaleźć, albo białą.
No właśnie, kurczę, nie wiem, bo ja mam taką leśną sukienkę, taki zielony leśny i nie wiem, czy się nie będziemy gryźć w sumie, jak będziesz miał błękitną.
Ale to w czarnej to zajmie na pogrzeb.
No też mi się tak wydaje, nie? Ale dużo osób teraz nosi czarne na wesela.
No ja wiem, ale ja bym wolał chyba białą zwykłą.
No to przymierz białą.
No to już wiem, jak wygląda, to rozmiary będą to samo, tylko...
No to i tak zawsze jest różnica w wyglądzie, chyba trzeba przymierzyć. Wiecie, co jest najgorsze? Na górze nie ma przymierzalni. W sensie jest zamknięte i zastawiona jakoś taśmą i kartonami.
No. Tylko nie, ewentualnie, dobra, wezmę białą i jeszcze przymierzę L-kę i XL-kę.
A mamy cały koszyk. A to jaka jest?
To jest L-ka.
Dobra. Nie, XL-ka będzie?
Ja, może XL-ka nie będzie tutaj opięta na brzuchu taka.
No dobra. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Żebyś w takim worku nie poszedł.
No też nie chcę z takim wciśniętym brzuchem, bo to będzie mi niewygodne. Jeszcze jak usiądę, to już w ogóle.
Jak coś zjesz, to już w ogóle.
No, to guziki mi się <laughs> chyba.
Ogólnie to mamy już jesień, ale w Holandii jest ciepła jesień jeszcze. Także znalazłam kapelusik na wakacje. Prawdopodobnie chcemy gdzieś lecieć w przyszłym roku bliżej wakacji, także akurat. I kosztowało 3 euro, więc super. Na promocji z 6. I takie okularki za 2 na promocji z 3,50. Także fajnie, wakacyjnie jeszcze.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true.
Ale fajny ludzik u fryzjera. <laughs> No i po co my tu przyszliśmy? Na co my czekaliśmy ten rok, powiedz?
Na kawę.
Ale jaką?
W Starbucksie dyniową.
Pumpkin Spice Latte w końcu. I jest cieplutko, więc chyba bierzemy wersję mrożoną, bo na wersję gorącą jeszcze przyjdzie czas, myślę. Znaczy ja na pewno biorę.
O ile jest jeszcze mrożona? No wydaje mi się, że powinno być.
No wydaje mi się, że raczej tak. Ona chyba jest ogólnie ciągle. Od początku do końca tego sezonu. Ale i tak większość osób bierze ciepłą, bo wtedy jest zimno. A że my jesteśmy w Holandii, to to jest ciepło.
I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day.
Dobra, jest chłodna, ale taka, mam wrażenie, że bardziej <laughs> czuć przyprawy, albo po prostu pani dała dużo tym razem. A ty co myślisz? Ciepło czy zimno?
Ciepło.
Przemek ogólnie nie lubi mrożonej kawy.
Mhm.
Zacznijmy od tego i czasami ją bierze, ale rzadko. A ja na przykład wolę mrożoną chyba w taką pogodę.
Ja ciepło.
No bo ty jesteś kawosz. Chociaż ja też już zaczęłam kawę pić. Wiecie, co jest najlepsze? Że jakby nie to, że jest czwartek i w Holandii są sklepy zawsze w czwartki dłużej otwarte, to byśmy jak zwykle nie zdążyli do TkMaxxa, <laughs> bo jest chyba w pół do. Także dobrze, że jest ten czwartek, bo dzisiaj wyjątkowo nie ja siedziałam długo w przymierzalniach. I teraz masz jedną szansę, żeby zgadnąć, co ja muszę kupić dzisiaj w TK Maxie.
Co musisz kupić?
Mhm.
No zależy, co będzie.
To, czego jest dużo w domu, a ty tego nie lubisz.
Kubek?
Tak. Musi być kubek. Nie mamy żadnego jesiennego kubka. Widzieliście przed chwilą te ze Starbucksa? No nie podoba mi się ta dynia.
Weź sobie ten.
Mam taki w domu, ale plastikowy. <laughs> I to nie jeden. Często je dokupuję, bo gubię je i nie wiem, gdzie one są. Albo zostawiam w Polsce. A ta dynia mi się nie podoba. Może dlatego, że ja nie przepadam za pomarańczowym, a ten jest taki bardzo, bardzo rażący. I wszyscy narzekają, że rok temu była lepsza, bo miała zieloną rączkę. A dla mnie zielony i pomarańczowy to jest chyba najgorsze połączenie kolorów, jakie istnieje. Także tym bardziej nie. Mam nadzieję, że w TK Maxie będzie coś pięknego. Nie mogę. <laughs>
Nie.
Przemek siedzi, patrzy się tam za okno. Tam są śmietniki. I mówi, wiesz co zauważyłem? No, panowie, którzy zbierają w śmietnikach rzeczy, jakieś puszki. Bezdomni. Przemek twierdzi, że nie mają kluczy od tych śmietników.
No tak, no bo otwierają, wyciągają śmietnik i grzebią w nim. Otwierają te drzwiczki z zewnątrz.
To może to po prostu...
Nie, bo...
Ale to mógł być jakiś pan, który pracuje i po prostu musi opróżnić ten śmietnik.
Nie wyglądał tak. No naprawdę. Ale to dwie osoby takie przyszły w ciągu 5 minut. Najpierw jedna osoba otworzyła kluczem, otworzyła sobie w ogóle te drzwiczki, wyciągnęła śmietnik i grzebała. I później druga osoba to samo.
Boże, z tobą gdzieś iść, ty zawsze masz jakieś dziwne rozkminy.
No ale widziałem to na własne oczy.
Teraz sobie tak myślę. Może będą świąteczne kubki już. <laughs>
Nie będzie. Świątecznych masz dużo.
Nieprawda, jeszcze jakiś jeden albo dwa się kupi.
Nie w tym roku.
No jak nie w tym? Święta są zaraz.
Nieprawda.
I tak kupię.
No to...
Przecież Przemysław, ty masz swoje konto, ja mam swoje.
Masz 20 świątecznych kubków. Ale miejsce mamy...
Mam 5 świątecznych kubków, naprawdę mam 5.
Miejsce w szafce, bo mamy wspólne, więc już tego miejsca nie mamy w każdym razie.
Będą stały po mojej stronie.
Again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today.
Moją drugą słabością zaraz po kubkach są niestety notesy. Ja muszę mieć w domu pełno zeszytów, które mi się kiedyś przydadzą, ale większość jest jeszcze nieużyta. Byłam tu dosłownie 2 minuty <laughs> temu i nie było połowy tych notesów, mam wrażenie. Także ktoś musiał przyjść i pewnie dołożyć te, które ludzie zostawiają gdziekolwiek. Na ten dział zawsze lubię przychodzić, nawet popatrzeć, jeśli niczego nie kupuję, bo tutaj można znaleźć fajne suplementy, jakieś kolageny, magnez, różne bioprodukty typu właśnie granola, jakieś białka, tutaj <laughs> nawet mamy spirulinę, owsianki gotowe, makarony, słodycze, przyprawy. Wszystko jest z różnych krajów do wyboru, do koloru i w fajnych cenach często. Co ogląda mój mąż w TK Maxie?
Noże.
Dosłownie za każdym razem. Bo on chce taki duży, fajny <laughs> nóż, żeby się fajnie kroiło na przykład mięso. I nigdy nie ma idealnego.
Wszystko.
No ale mięso głównie.
No i warzywa. Tak kroić tak.
Mamy noże do warzyw. Właśnie do mięsa nie ma chyba takiego.
Ale to taki duży jak ten. Ja się oglądałem jakichś szefów kuchni i oni zawsze takimi dużymi kroją. Ja też tak chcę.
Teraz to się zawiodłam. Patrzcie, jak to jest mało kubków. A tutaj? Jak oglądacie nasze vlogi regularnie, to jakiś czas temu tutaj byliśmy i było pełno fajnych kubków. To znaczy, no dobra, to było chyba rok temu, bo pamiętam, że były świąteczne. Ale co to ma być w ogóle? Halo, gdzie są kubki? Jakieś dynie albo coś? Przy tych to już nawet ten ze Starbucksa jest lepszy. Zawsze sobie obiecuję, że jak kiedyś będziemy mieć dom albo jakieś fajne mieszkanko, to kupimy <laughs> takie zestawy kubeczków, żeby każdy miał identyczny. Fajnie są w ogóle ułożone, podoba mi się takie coś. Patrzcie, jaki piękny globus. Jest tak śliczny, że jakbym miała gdzie go postawić, to chyba byśmy go od razu brali. 30 euro kosztuje, więc no sporo jak na globus. Ale jest ogromny i naprawdę ładny. Poza tym, że tutaj niestety ma takie słabe łączenie, więc raczej by się szybko zepsuł. Ale kiedyś sobie kupimy taki fajny, wielki globus, nie?
No, ale ładniejszy niż ten.
No tak, ale tak jak mówiliśmy ostatnio, żeby, wiesz, stało obok telewizora, nie?
Mi się ten podoba osobiście. No.
No to będzie fajnie wyglądać. I mamy już świąteczne rzeczy, co prawda chyba kilka, ale to jest naprawdę bardzo ładne. Normalnie bym to wzięła, gdyby nie to, że mam taką w Polsce i chyba ją ze sobą zabiorę po prostu, żebyśmy mieli fajną ozdobę. A tutaj mamy dziada do orzechów. 20 euro. Jest dosyć duży, Ale my kupiliśmy fajne w Tedim na początku roku, bo były fajne promocje po świętach, więc zostaniemy przy naszych.
Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true.
Przechodziłam obok tego 5 razy co najmniej i Przemek mi dopiero powiedział, że to jest na sprzedaż i dopiero zwróciłam na to uwagę. I jakbym miała gdzie to postawić <laughs> ponownie, to bym to wzięła. Fajne, jako taka ozdoba, ale pod dom bardziej, nie?
No to tak, tylko i wyłącznie na podwórek gdzieś tam na balkon.
Tak. To znaczy, no jak niektórzy mają mieszkania 160 metrów kwadratowych, to mogą sobie postawić.
No to w mieszkaniu to nie pasuje nawet do
No, ale fajne, tak pod dom centralnie. Z jednej strony znak, z drugiej to. Ale cena adekwatnie do tego, że to stoi tylko miesiąc, <laughs> jest spora. Bo to kosztuje ile? 130 euro?
Tak.
To duże, a znak 40. Także za 170 komplecik na miesiąc pod drzwi. Są tylko dwa kubki. Ten, który był moim pierwszym wyborem i oczywiście co? No pęknięty jest, jak zwykle. Drugi jest taki, ale też chyba mu czegoś brakuje. Co znalazłeś?
Pojemnik na koperek.
<laughs>
Nie no, to bardziej zdjęcia albo jakieś takie inne rzeczy.
Nie, tu igły. Moja mama, babcia, ciocie, wszyscy mieli tu zawsze igły i nitki. No piszcie. Koperek czy igły <laughs> i nitki?
Nie, koperek to tylko po lodach.
Tak, zgadzam się. Plastikowe koniecznie.
Tak.
<laughs>
I'm just as surprised as you. Is this
Śmieję się, że znalazłam notes dla czarownic. To są jakieś, nie wiem, fazy księżyca, albo nie mam pojęcia, co to jest. Tutaj jakieś księżyce znowu. No, kto się skusi? A to jest notes dla mnie. Ja kocham motylki. Mam 2 tatuaże motyla. I mogłabym mieć jeszcze więcej. Kosztuje 8,99, także ten na pewno idzie ze mną. Zawsze każdy mi mówi, że w TK Maxie są super torebki albo portfele, ale jak ja zawsze <laughs> widzę, ile tego jest, to nawet nie mam odwagi, żeby zacząć tutaj szukać. Bo na pierwszy rzut oka nic mi się nie podoba. Zdaję sobie sprawę z tego, że jakbym poszukała, to pewnie bym znalazła coś pięknego. Ale no przeraża mnie ilość <laughs> tego. No i zdecydowanie TK Maxx to sklep, który zajął najwięcej czasu, bo już się zaczęło robić ciemno. <laughs>
Wracamy w końcu.
No jeszcze godzinka do domu, ale dopiero co się zaczął dzień, a wstaliśmy nawet wcześniej jak na nas. Ogólnie to my chyba nawet nie powiedzieliśmy, w jakim jesteśmy mieście, więc jesteśmy w Groningen. Standardowo, tak jak zawsze, jak jedziemy do Primarka, to właśnie tutaj. I byliśmy już w Hadze, w Zwolle, byliśmy chyba w Amsterdamie też, w Rotterdamie i szczerze twierdzę, że to jest najlepszy Primark, w jakim byliśmy do tej pory. Jest mega fajny, jest naprawdę spory asortyment.
I są często fajne, duże dostawy. I tutaj na jednym z głównych placów, nie wiem w jakie dni tygodnia, <laughs> mam wrażenie, że codziennie, bo kiedy tutaj nie jesteśmy, to właśnie jest to wszystko rozstawione. Są różne stragany, taki targ można powiedzieć. Tutaj można kupić jakieś świeże ryby, owoce. Tutaj dzisiaj rozdawali za jakieś punkty jakieś rzeczy, nie mam pojęcia, o co tutaj chodziło. Są jakieś kosmetyki, widziałam jakąś ceramikę. Także po prostu taki targ.
I can't be too sure, but one day I'll be
Ktoś miał mega fajny <laughs> pomysł na wyjątkowe drzwi.
yours again.
Nasz dzień dobiega końca, wracamy już do domu. I bardzo, naprawdę zakupy są mega <laughs> męczące, ale mamy wszystko, co chcieliśmy, także tyle dobrego.
Jesteśmy zmęczeni. No.
No i będziemy się z wami żegnać. Dziękujemy za oglądanie,
Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę do góry oraz napiszcie jakiś komentarz.
a może nawet i subskrypcję. A my się żegnamy i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!
Cześć!